Mój Zbawiciel, On bardzo kocha mnie. Ja nie wiem czemu miłością darzy mnie. On mi nowe życie dzisiaj ofiarować chce. Będę mieszkał razem z Panem mym. Będę mieszkał razem z Panem mym.
No Zbyszku, ostatnio mówiłeś nam na tym zlocie, że wspaniałe nawrócenie, wspaniałe świadectwo powiedziałeś. Jest to wspaniałe, wiesz, słuchać, bo sam się zbudowałem, ale tak, wiesz, chciałbym cię intymnie zapytać, wiesz, co się zmieniło w twoim życiu od czasu, jak się nawróciłeś. To już jest parę lat.
No, jest już na pewno już bardzo wiele. Natomiast co się zmieniło w moim życiu? No, wiele się zmieniło w moim życiu i to dostrzegam po tylu latach. Choćby to, że no, Pan Bóg pobłogosławił mi w wielu dziedzinach mojego życia. Choćby to, że na przykład no, mam rodzinę, a uważam to coś za coś pięknego. Coś, w czym też Pana Boga prosiłem, żeby też błogosławił, prowadził mnie przy wyborze żony. Natomiast, tak powiedziałem, no, mam wspaniałą żonę, mam wspaniałych dwóch synów, których też bardzo kocham. I myślę, że to jest wspaniałe, kiedy mam mało to, że mam żonę czy dwóch synów, ale mam to osoby, które kochają Pana Boga. I myślę, że mamy taki wspólny cel, do którego zmierzamy i zdążamy w tych naszych codziennych problemach, które też mam i my wszyscy mamy. Natomiast zmieniło się także na pewno moje życie od tej strony także tej duchowej. Jestem tylko człowiekiem. Na pewno popełniam wiele błędów i to jest jakby normalne. Natomiast zawsze staram się, no właśnie, rozwiązywać moje problemy, czy też błędy, które popełniam, rozwiązywać z Panem Bogiem. To jest moje źródło. Moim źródłem jest Słowo Boże, które jest też takim wzorcem, z którego czerpię, które mi właśnie pomaga też odpowiedzieć na wiele pytań, gdzie szukam odpowiedzi.
Mhm.
I to jest, myślę, bardzo ważne, że znajduję te odpowiedzi.
No mówisz, że masz wzorzec Słowo Boże, ale wiem, że wielu ludzi się wzorowało, wiesz, Elizeusz się wzorował na Eliaszu, no może ty też miałeś jakiś wzór, jakiegoś takiego upatrzonego, nie wiem, brata, siostrę, czy młodszego, czy starszego brata.
No, na pewno, <laughs> kiedy nawróciłem się, byłem bardzo młodym człowiekiem.
Jak to wyglądało?
Mając 17 lat, oddałem swoje życie Panu Bogu. Powierzyłem swoje życie dla Niego. Natomiast no, to jest wiek bardzo burzliwy. Wiele pytań, wchodzi się w życie i na pewno młoda osoba, taka jak ja, potrzebuje jakiegoś wzorca. Miałem takie osoby, które pomagały mi, były dla mnie jakimś tam wzorem, które pomagały mi, no właśnie, iść poprzez to trudne młode życie, <laughs> bo to muszę tak powiedzieć, bo no nie było też łatwe, jako człowiek, który oddał Bogu swoje życie dość wcześnie, ale pomagało mi te osoby, były to grupy osób, z którymi się spotykałem, z którymi rozmawiałem o różnych problemach, wspólnie modliliśmy się, byliśmy otwarci jedni dla drugich. I powiem Ci, że to pomagało mi iść dalej. Nie było mi łatwo, ale pomagało mi iść dalej. I
Lepiej jakby z tymi rówieśnikami.
tak, jest na pewno łatwiej, jeżeli ma się osoby, które też idą tą samą ścieżką, tą samą drogą co ja, mają tą samą wizję, ten sam cel.
Czyli, że tak powiem, nie czułeś się odludkiem jak na przykład Eliasz, kiedy się uskarżył przed Panem Bogiem, że sam został, a Bóg mu powiedział, że jeszcze 7000. Ale wiesz co, bo to wiesz, jest nawrócenie, no co po tym nawróceniu, jak wyglądało to twoje życie? Czy ono było święte, czy... Bo wiem, że też pochodzisz z takiego kręgu jak ja, no. Twój ojciec zaglądał do kieliszka jak i mój, czy nie ciągło cię do alkoholu, albo czy koledzy cię nie namawiali, nie wyśmiewali, a co ty, przestań, chodź, wypij sobie trochę. Jak to jest? Czy to cały czas było już święte to życie po tym nawróceniu, czy...
Słowo Boże mówi, świętymi bądźcie. To nie znaczy, że jesteśmy świętymi, ale świętymi bądźmy, czyli dążmy do świętości. I powiem Ci, że środowisko, w którym się wychowywałem, to i po chrzcie odwiedzałem te osoby. Starałem się z nimi także rozmawiać i dla nich rzeczywiście byłem kimś innym, <laughs> byłem dziwakiem. To dziwactwo wynikało też z tego, że no właśnie, no nie zaglądałem do kieliszka, nie robiłem tego samego co oni, nie używałem papierosów.
To na pewno było czymś dziwnym dla nich i myślę, że to też w jakiś sposób właśnie stwarzało ten obraz dziwaka. Ale właśnie miałem tą świadomość, że no muszę być mocny w Panu, że muszę być dla nich świadectwem. I to też mnie jakoś tak motywowało do tego, żeby z nimi rozmawiać. No czasami może zwrócić też uwagę.
Mhm.
No na pewno to też się nie podobało, ale byłem...
A czy nie odczuwałeś, że byłeś wśród nich? Czy nie dawali ci może takich sygnałów, że jesteś wśród nich jakby białą wroną wśród tych czarnych? Jakiś takim innym odludkiem?
No na pewno, na pewno.
Bo oni musieli być jakoś zaskoczeni, wiesz, bo w moim przypadku, jak ja kiedyś, wiesz, się nawróciłem, to inni mówili koledzy, no wiesz, kiedyś byłeś taki, teraz jesteś inny, już inny ton masz rozmowy. Czy też ci tak zwracali na to uwagę, czy może miałeś inne doświadczenie w tej materii?
To na pewno <laughs> Pan Bóg zmienia i powiem Ci, że tak, sam zauważałem, że na przykład nie używam wulgarnych słów, co w środowisku, w którym wcześniej byłem, no to było powszechne.
Chlebem powszednim.
Oczywiście i to też dla tych osób było dziwne, że akurat nie używam tych słów. No, na pewno wpływało to na nich tak, że no, czuli się nieswojo, kiedy ja tam byłem wśród nich.
Mhm.
Po prostu no, byłem kimś innym, ale starałem się być dobrym świadectwem. Pokazać, że życie z Bogiem bez papierosów, bez alkoholu, bez przekleństw jest czymś fantastycznym i wspaniałym. Że <laughs> ja nie jestem w niewoli tego, że nie mogę sobie zakląć. Ja byłem wolny od tego, bo ja z tym problemu nie miałem. Czy też od alkoholu.
No ale może miałeś z czym innym problem, na przykład, czy miałeś jakieś pokusy? Czy przychodzą w ogóle jakieś pokusy po oddaniu życia, po tym, kiedy się ochrzciłeś?
No, takich pokus na pewno to mamy wszyscy i czasami bardzo wiele. Każdego dnia borykamy się z różnymi pokusami, ale pamiętam, to był początek po chrzcie, że pracowałem na kopalni, odrabiałem wojsko w tym czasie. Powiem Ci, że no nie miałem łatwo. Całkowicie inne środowisko, inny świat, a ja, człowiek, który uwierzyłem, który oddałem życie Panu Bogu, znajdując się w takim środowisku, no nie było mi łatwo. Problem na pewno był, miałem już na samym początku problem ze sobotą.
No i to też w jakiś sposób był dla mnie wielkim problemem. Natomiast to pozostawałem Panu Bogu. Modliłem się też, prosiłem Pana Boga, żeby pomagał mi rozwiązać wiele takich problemów, czy między innymi ten. I muszę przyznać, że Pan Bóg mi błogosławi. Choć nie było mi łatwo. Nie było mi łatwo, to była też walka wewnątrz.
Jest dobrze to słyszeć, bo ja no, troszkę się teraz z tym problemem, co ty mówisz, też się utożsamiam, bo jakby nie było, też pochodzę z takiej rodziny jak ty, niedziela święta, a nie szabat. A teraz trzeba było kiedyś powiedzieć, nie, szabat jest przecież dniem biblijnym. Tylko wiecie, wiesz, chciałbym się ciebie jeszcze to zapytać, bo jak sobie wyobrażałeś, czy życie będzie bez problemów i będzie takie piękne, kiedy człowiek odda życie Bogu, kiedy za nim pójdzie? Czy naprawdę cały czas były piękne chwile?
No, po chrzcie tak czasami się wydaje, że to życie będzie naprawdę takie piękne, bez problemów. Tak powiedziałem, tak nie jest. Mamy te problemy każdego dnia. Natomiast muszę jedno powiedzieć. Stałem się też takim realistą Bożym. Miałem tą świadomość, że życie nie jest łatwe, ale z drugiej strony bez Boga ono by było naprawdę bardzo trudne, a wręcz skomplikowane. Z Bogiem na pewno było o wiele łatwiejsze. Łatwiejsze i patrząc właśnie z tej perspektywy, porównując sobie to, czego dokonałem w swoim życiu, to, co wybrałem, to właśnie uznałem, że to był traf w dziesiątkę.
Czyli mam rozumieć, że jakakolwiek, powiedzmy, choroba, jak każdy człowiek, który choruje, czy nie wiem, czy nawet jak deszcz kiedy pada, to uważasz, że po prostu jest lepiej być z Bogiem, przeżywać jakikolwiek problem, bo przecież niektóre choroby, czy deszcz, czy słońce padają jak na sprawiedliwych, tak i nie na sprawiedliwych, że jednak Bóg dawał ci jakąś tą moc, tą siłę, czy jak byś to sformułował?
No, na pewno odczuwałem moc Bożą. Modlitwa, która jest mi wszechobecna, dla mnie jest taką oazą też wyciszenia się i oddania Bogu swoich problemów. Jest mi o wiele łatwiej, na pewno łatwiej, bo mam do kogo się zwrócić. I to nie polega na tym, że mam od razu odpowiedź, że tak jak może w Starym Testamencie często bywało, że prorocy się pytali Pana Boga, była natychmiastowa odpowiedź. Bardzo często jest tak, że na tą odpowiedź czekam długo i czekałem nieraz długo, ale ten okres, ten odcinek drogi do rozwiązania problemu był na pewno o wiele łagodniejszym, bo dlatego, że wiedziałem, Kto stoi za mną i komu mogę oddać swój problem. I on nie jest obojętny na ten problem. To jest Bóg. I to miałem to poczucie bezpieczeństwa.
Aha.
To jest ważne, poczucie bezpieczeństwa. Człowiek wierzący z Bogiem ma to poczucie, bo jest ktoś mocniejszy, jest ktoś silniejszy, ktoś, kto kontroluje ten cały świat. To jest mój Pan, ten mnie nie zostawi.
Ktoś, kto cię nie zostawia, myślisz?
I to, myślę, jest bardzo ważne w życiu, myślę, każdego człowieka.
Mhm.
Mieć to poczucie bezpieczeństwa.
Zbysiu, pamiętam, twój ojciec tak samo się nazywa jak mój. Jesteśmy prawie że rówieśnikami. Pamiętam, jak kiedyś mówiłeś, że zostałeś sam w domu. Czy właśnie odczuwałeś strach jako dziecko? Jesteś sam w domu, bez mamy, bez taty?
No, powiem ci, strach, no czułem strach już od malutkiego dziecka, mając kilka lat. Bałem się. Był taki właśnie ten moment, kiedy mówiłem w swoim świadectwie, że pozostałem sam. Nie było ani mamy, ani taty. Uciekałem w nocy po śniegu, nie wiadomo dokąd. I tak musiałem z powrotem do tego pustego domu wrócić.
Mhm.
I na pewno ze łzami, w lęku, w strachu. I ten strach był mi wszechobecny, aż powiem ci do wieku, kiedy poznałem Jezusa Chrystusa.
Aha. Bo wiesz, dużo nas łączy. Łączy nas komuna, która była. Łączy nas prawie, że jesteśmy rówieśnikami. Jesteś tylko troszkę ode mnie starszy. Mamy prawie rówieśników dzieci. Tylko chciałbym się ciebie zapytać, co dały ci te doświadczenia? Czy minął ci ten strach? Bo wiesz, ja też kiedyś, jak kiedyś ci mówiłem, płakałem, jak byłem sam, kiedy ojciec mnie zostawił w domu. Ja byłem bez mamy, bez taty. Czy przychodzi kiedyś strach na ciebie? Czy co dały ci te doświadczenia? Czy masz strach, czy po prostu już go nie masz? Podziel się.
Wiesz co, no, czy mam, czy go nie mam. Na pewno jesteśmy ludźmi z krwi, z ciała, z kości. Na pewno odczuwamy lęk, strach w pewnych sytuacjach. Tylko muszę jedno powiedzieć, że jest to coś chwilowego.
Mhm.
Jest to czasami w pierwszym momencie, jakimś takim zderzenia się z jakimś problemem jest lęk. Nieraz tak się to odczuwa. Natomiast jeżeli jest to proces jakiś taki długotrwały, to tego lęku już nie mam. I to, co powiedziałem wcześniej, że zwracam się do Pana Boga, modlę się, proszę. Jakby ten swój strach, ten lęk przekładam na kogoś, kto jest silniejszy.
Aha.
I uwalniam się od tego strachu, pozostawiając to Panu Bogu. Choć obawy zawsze jakieś pozostają. Jesteśmy tylko ludźmi. Natomiast, no właśnie, Jest na pewno o wiele łatwiej.
Mhm.
I to jest fantastyczne, że gdybym nie poznał Pana Boga, to przypuszczałbym, że ten strach, lęk, no to by mi towarzyszyło cały czas przez moje życie. Ale to w takim mocnym nasileniu, gdzie czasami może by to w końcu skończyło się też w alkoholu, w nałogach, używkach, nie wiem.
Mhm.
Ale ten strach czasami wiele osób chce gdzieś zatłumić, zgasić. No właśnie, szukając na dnie kieliszka tego, co może rozwiązać problem. A to nie jest rozwiązanie problemu.
Mhm.
Ja właśnie ten strach pozostawiam Panu Bogu.
Mhm.
I to jest właśnie to, co daje mi siłę na dalsze dni, na dalsze życia.
Tak jakby, że tak powiem, napędza, jest motorem.
Tak, motorem, motorem.
Powiem Ci szczerze, Zbysiu, bardzo Ci dziękuję. Chciałbym Ci podziękować, że właśnie na takie intymne pytania mogłeś odpowiadać. Ale w tym wszystkim mówiłeś to, co masz na sercu. I tak w niektórych sytuacjach tak jakbym siebie słyszał, ale znowu mówię moje usta. Ja Ci bardzo dziękuję. Niech Ci Pan błogosławi.
Panu Bogu podziękujmy, bo to jest coś, co nas też wspólnie łączy i myślę, że będzie łączyć do końca naszych dni.
Amen.
Amen.
On mi nowe życie dzisiaj ofiarować chce. Będę mieszkał razem z Panem mym. Będę mieszkał razem z Panem mym.